Hey. <laughs> Wait. Wait. Wait, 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 wait. Stoję tu. Świat mi mruga. Czuję puls jak hook, gdy logika uga. System drży, ja widzę więcej niż myśli. K Wiloch, mój podpis w ścianach starych ulic. Noro, niski szept. I rise up, heavy breath in my chest. Strings cutting and stand on test. Pod stopami ziemia jak w tym slow mo shot. A beat bije szerzej ściany, BPM hot.
Chórki. Ich seh mehr, niż chcą mi dać. Kein System hält mich fest, bo już znam ich każdy gest. Noro, noro, noro. Odejdź. Ty więcej niż myślisz. I can feel it in the night. I gehe weiter, nie uciekam, bo we krwi mam cały vibe. Widzę więcej niż system. Noro, noro, ro. More than lies they try to hide. Chórki szeroko. To jest loop, co pali czas.
Mocniejsza, adliby w rytmie rzędu się świeci. Spada istny cień, potem wystrzał na cień.
Wait, smyczki lecą jak pościg, jak Tesla w trybie sport. A ja stoję, wdech, wydech, nie ma odwrotu. Break the silence, ich spreche laut, kein Halt. Chór filmowy w tle. Alright.
Powtarza się świat jak błąd matrycy, ale ja wracam mocniejszy.
Widzę więcej niż myśl. I see more than you hide. Ich fall nicht, ich steig nur, bo mój krok to inny vibe. Ro, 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 lub, e, ruch. Ro, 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 ruch, e, e. Smyczki lecą cztery warstwy, a ja dalej stoję, gram swój świat.